Aby stworzyć cykl autoresponderów wysyłanych w dane dni po zapisie, przejdźcie do zakładki Wiadomości, Stwórz autoresponder. Następnie wybierzcie pierwszy rodzaj w określonym czasie. Teraz przejdźcie do ustawień autorespondera. Pierwszy z nich, najważniejszy, to jest dzień po zapisie, w którym Wasza wiadomość będzie wysyłana. Jeżeli chcielibyście na przykład, aby wiadomość była wysyłana, pierwsza wiadomość była wysyłana zaraz po zapisie, wpiszcie tutaj dzień 0. Jeżeli na przykład chcielibyście, aby był to dzień piąty, wpisujemy piątkę i tak dalej. Może zatrzymajmy się rzeczywiście na piątym dniu po zapisie. To jest dzień, w który nasz autoresponder będzie wysyłany do odbiorców. Następnie możecie wybrać kampanię, w której ta wiadomość będzie wysyłana. No, załóżmy, że będzie to katalog. I następnie możecie wybrać, w jakim momencie w ciągu dnia ta wiadomość do Waszych subskrybentów dotrze. Może to być na przykład dokładny czas zapisu, może to być konkretne opóźnienie albo dokładna godzina. My wybierzemy opcję o godzinie zapisu, a więc w tym czasie, w którym nasz odbiorca zapisał się do listy, kolejne autorespondery będą wysłane dokładnie w tym czasie. Następnie macie tutaj listę dni tygodnia, które możecie wykluczyć z wysyłki autorespondera. Oznacza to, że jeżeli na przykład Wasz subskrybent zapisze się powiedzmy w niedzielę i Wasza wiadomość na dzień zerowy przypadnie właśnie na ten dzień, a nie chcielibyście wysyłać autorespondera w niedzielę, wystarczy odznaczyć to pole. Wówczas pierwsza wiadomość zostanie wysłana do tego subskrybenta w poniedziałek. Kolejna opcja pozwoli Wam na wybór wiadomości lub też stworzenie zupełnie nowego autorespondera w edytorze. Tak więc możecie kliknąć Wybierz wiadomość, jeżeli chcielibyście użyć na przykład jeden ze stworzonych wcześniej autoresponderów jako szablon, przepraszam, newsletterów jako szablon autorespondera. Możecie również wybrać tutaj opcję autoresponder, jeżeli chcielibyście po prostu użyć jednej z wcześniej stworzonych wiadomości, na przykład w tej kampanii, lub też wersje robocze. I w ten sposób możecie skorzystać z jednej z wersji roboczych stworzonych wcześniej, aby utworzyć Wasz autoresponder. I ja tak właśnie zrobię. Natomiast oczywiście pamiętajcie o tym, że możecie również użyć opcji Stwórz nową wiadomość, która będzie znajdowała się zaraz pod tym okienkiem podglądu. Następnie wpisujemy nazwę naszego autorespondera, która będzie widoczna dla nas i jest to po prostu taka nazwa, aby poinformować nas, że to jest ta dokładnie wiadomość, a więc jako, że wybrałam wcześniej dzień piąty, o ile dobrze pamiętam, tak? To mogę na przykład wpisać wiadomość Dzień piąty. Ta nazwa będzie widoczna tylko i wyłącznie dla mnie na mojej liście autoresponderów, tak więc tak naprawdę możecie tutaj wpisać cokolwiek chcecie. Pamiętajcie o tym, że aby zapisać i opublikować Waszą wiadomość, a więc tak naprawdę przygotować ją do wysyłki, należy kliknąć przycisk Zapisz i publikuj. Ja w tej kampanii akurat miałam już stworzone wcześniej autorespondery, natomiast sprawdźmy, moja wiadomość numer 5 została zapisana. Aby edytować ją dalej, mogę na nią po prostu najechać i wybrać opcję Edytuj. I w ten sposób pojawia mi się ekran, który widziałam przed chwilą i mogę zmienić wszelkie ustawienia, które wybrałam dla niej podczas jej tworzenia. Aby stworzyć nowy autoresponder w tej kampanii, przechodzimy ponownie do zakładki Wiadomości, Stwórz autoresponder i mamy nowy ekran dla nowej wiadomości z nowymi ustawieniami, tak więc po prostu rozpoczynamy wszystko od początku.